Na zakończenie podsumujmy, czego nauczyłeś się w tym krótkim module. Najpierw zapoznaliśmy się z pojęciem diagramu wdrożenia. Powiedzieliśmy sobie, gdzie mogą okazać się potrzebne i dlaczego. Omówiliśmy, jak nazywają się składowe takiego diagramu oraz co reprezentują. Pokazaliśmy również, jak można przyporządkować artefakty do węzła oraz zwróciliśmy uwagę na to, że związki mogą występować zarówno między całymi urządzeniami, jak i poszczególnymi częściami oprogramowania. Następnie podkreśliliśmy wagę stereotypów, zarówno tych opisujących węzły i artefakty, jak i tych opisujących ścieżki komunikacyjne. Mam nadzieję, że wysłuchanie tego modułu okazało się bardzo pomocne i pomogło Ci zrozumieć temat. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych modułów.